Witam wszystkich na kanale MaćkoGospodarz, a w dzisiejszym odcinku będzie co tutaj nabroiłem, co nawyczyniałem i co zrobiłem. Chciałem się go pozbyć, ale jednak dam szansę ostatnią filtrowi mokremu. Ale dlaczego? <clears throat> Przecież miał być od Mana, przecież miał być suchy, tak bardzo chciałem filtr suchy. Oczywiście, że chciałem i kiedyś to zrobię, ale nie teraz, bo potrzebne mi są do tego redukcje. Muszę trochę poćwiczyć, żeby to zrobić jakimś tam w miarę sensownym kosztem, ale powoli to się da. Na razie zostaje ten, który jest, <clears throat> a potem zobaczymy, jak to wyjdzie. No i na czym tutaj sytuacja na dniu dzisiejszym stoi. Jest zamontowana turbosprężarka, nowy kolektor wydechowy, nowa turbosprężarka, tuleja łącząca, nowe kolanko. No i tłumik jest oczywiście używany dzięki życzliwości sąsiada. Mam tłumik. <clears throat> Tutaj jeszcze ten spływ muszę dorobić, trochę go dogiąć, bo jest niezbyt dobrze dogięty, nie pasuje, spotyka się tu w tym miejscu, czyli jakieś pięć centymetrów od rurki głównej i musimy to tu podgiąć, żeby i też ta rurka od sprężarki się zgrywała. E, tutaj są węże do orbitrola, wszystkie cztery. Tutaj mam je łączone, no nie będzie widać. Połączyłem je tu, gdzie był orbitrol prędzej. Orbitrol jest pod kierownicą, ale słuchajcie, no już zabudowałem to, postaram wam się tutaj zdjęcie wrzucić, jak on jest zamontowany. Tutaj jest zegar od hydrauliki głównej do dwieście pięćdziesiąt bar. Miał być ciągnik rozpoławiany, ale jednak wychodzi na to, że nie będzie. Tutaj już siedzi, nie wiem czy będzie widać, nowa pompa hydrauliczna. Właśnie akurat w tej chwili tym się zabrałem. Jest jeszcze zdjęta miska, jest wyjęta pompa olejowa, ale może nie do końca o tym. <clears throat> Tak jak mówiłem, ostatnia szansa dla filtra mokrego. Tutaj mam nową rurkę, taka, która fabrycznie powinna być do smarowania turbo. Jednocześnie smaruję na pompę wtryskową. Tu mam pompę wtryskową, wszystko połączone. Jak teraz jest pompa nowego typu. Musiałem wyrzucić z filtrów oto ten zaworek. I ten zaworek teraz jest tu.
No i tak jak chciałem zamontować filtry, no i coś mi tu nie grało. Widzicie, musiałem tutaj dorobić dystanse. Ale żeby to było w miarę świat i ludzie, to dystanse zrobiłem takie tu dłuższe, żeby po prostu ten filtr się, filtry się dobrze opierały i nie drgały. Yy, została wyrzucona nagrzewnica. Ten króciec zostanie połączony do pompy wody. Oto w tym miejscu. Nie wiem, czy widać ten króciec tu z dołu. Tam on chyba gdzieś jest. Jest? Chyba jest. O, tu jest. E, tutaj czekam jeszcze na redukcję na kolano. Będzie tutaj połączone wężem F I pięćdziesiąt, a na chwilę obecną wygląda w ten sposób. Tutaj jest to przewód od bizona ssący ze sprężyną w środku, który się, że tak powiem, nie zassa. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Tam już jest podłoga, wszystko pozałożone, szyba również. E, tutaj mam dwie pary wyjść zrobione. Tutaj są pojedyncze gniazda, to jest od sterowanego joystickiem, jeszcze joystick muszę zamontować. I tutaj trochę w niefortunnym miejscu mi wyszło. W razie co potem idzie to zaślepić, nie jest źle. Słuchajcie, tutaj jest gniazdo całkowitego wolnego spływu. Mogłoby być ono gdzieś tutaj, no ale tak nie do końca mi wyszły. Tutaj wykorzystałem stare węże, które były do siłowników pomocniczych. Siłowniki pomocnicze są. Tam pisaliście, że powinienem mieć ramiona już od typowo ciężkiego ciągnika. Na chwilę obecną nie są mi potrzebne. Druga sprawa, to też swoje wytrzyma. <clears throat> W kabinie jest tak. Tam będzie joystick jeszcze zamontowany. Tu jest ten drugi rozdzielacz. Wszystko elegancko. Tu mam sobie opaseczką zaznaczone. Tu jest zielona, tam jest żółta. Tam muszę jeszcze objemkę dorobić. No i teraz trochę mi tu fotel nie pasuje pasażera, bo sobie fotel dałem do tyłu, bo miałem za blisko. Będę musiał coś tutaj wykombinować, żeby ten, to, ten fotel pasażera był, bo, że tak powiem, będzie potrzebny. Może nie od razu, ale w przyszłości na pewno. Ale nieraz trzeba, że tak powiem, kogoś wziąć ze sobą do kabiny.
<clears throat> I za chwilę wam pokażę, no dobrze, co się działo. Często pada pytanie, co zrobiłem z tymi tulejami, które opadły. Yy, słuchajcie, wymieniłem. Zrobiłem, że teraz jest dobrze. Nie pokazywałem wam tego. Było zimno i tak dalej. Kamera w domu, no ale do rzeczy. <clears throat> Jest tuleja i tuleja jest rant, który się opiera o blok, czyli tu od dołu. Tutaj jest u góry, w którym jest uszczelka pod głowicę, tak? Uszczelka nie opiera się na tym rancie, tylko o tym, na tym zewnętrznym. No i po ten przyrząd właśnie mi wspomógł. No nie mam teraz akurat zegara. I dzięki temu miałem dociśnięte i zegarem mierzyłem. I te dwie tuleje miały nierówną tą płaszczyznę, która jest pod uszczelkę głowicy. I powiem wam, <clears throat> sam byłem w szoku, nie mogłem do tego dojść, co się dzieje, a tuleje są krzywo. I w najbardziej newralgicznym, najgorszym miejscu było, słuchajcie, pięć setek różnicy. To jest bardzo dużo i dlatego wyrzuciło mi uszczelkę pod głowicą. Z początku myślałem, że może blok już ma winę, że coś się z blokiem stało, ale jednak nie. Blok jest wszystko w porządku. Też mierzyłem wszystkie te dwa ranty. Tamtych resztych już nawet nie ruszałem, nie wyjmowałem, tylko te dwie. No i widzicie, zdarza się. Nie jestem idealny i nie będę. Każdemu może się to zdarzyć. <clears throat> To teraz pytanie, czyj to był błąd? <clears throat> No właśnie. Nie wiadomo na kogo, że tak powiem, zwalić. No bo nie będziemy na nikogo zwalać, bo to nie tędy droga. Więc uznajmy, że błąd jest po mojej stronie, gdyż nie pomierzyłem tulei. Nowe pomierzyłem, wszystko się zgadza, włożyłem w blok, są równiutko. Zajęło mi to e, usadowienie tulei na nowo, no tam gdzieś z dwie godzinki. No ale żeby znaleźć przyczynę, dlatego, dlaczego to było opadnięte, już trochę więcej. Pomierzyłem blok, blok okazał się dobry. No to skoro blok okazał się dobry, trzeba było szukać dalej. No i po kilku godzinach wyczyściłem dobrze te tuleje, tak dalej. Pomierzyłem i niestety bubel.
Mówi się trudno. Jest zrobione, zostały, są dwie nowe tuleje, od razu dwa nowe, dwa zestawy nowych pierścieni. Ja myślę, będzie to chodzić. Jak nie będzie chodzić, trudno, rozbierze się jeszcze raz. Życie. Co tu jeszcze narobiłem? Tutaj z tyłu jest drugi czujnik. Mam już dwa zegary w miarę dobrane. W sumie trzy. <clears throat> Dwa są idealnie do temperatury, a trzeci jest, który zaniża. I ten trzeci, który zaniża, to jest kupiony nowy czeski zegar, który został, jest spasowany z tym czujnikiem i będzie tutaj z przodu. A drugi zegar będzie tam oczywiście z tyłu. No i teraz zastanawiam się, jeszcze jedna rzecz. Gdzie by zamontować czujnik temperatury oleju silnika? Co, wiercić w miejsce? Tak chyba nie bardzo, to tutaj w tej śrubie już nie będę też robił. Nie wiem, ciężki orzech do zgryzienia, słuchajcie, powiem wam. Albo zrezygnuję z tej temperatury oleju. Tutaj mam jeszcze oto taki mały zegarek. Zegar, który będzie mi służył do pomiaru ciśnienia turbosprężarki. E, tutaj jest tak zwane do sterowania. Tu jest taki dwójnik, o. Podłączony jest, tam z tyłu nie widać. Tutaj mam przewód elastyczny. Ten również jest elastyczny. Powiem wam, już się wkurzyłem, bo co rusz trzeba wymieniać ten przewód, bo się wygina. No niestety, wziąłem elastyczny, przynajmniej nic się z nim nie będzie działo. <clears throat> Jest o przekroju osiem milimetrów w środku. Dostarczy do pompy odpowiednią <clears throat> ilość paliwa. Zostało mi wymienić filtry paliwa. Zawory są ustawione ssące na zero dwadzieścia pięć, wydech jest na zero trzydzieści pięć. Nowe przewody wtrysków musiałem założyć. Już się końcówki powgniatały. Tutaj będzie przelew, drugi przelew jest tutaj podłączony. Pompka zasilająca, tak jak mówiłem prędzej, jest motorpala. I co tu dużo teraz mówić? Trzeba się zabrać dalej, dokończyć tą pompę. Wyczyścić powierzchnię pod miskę. Założyć pompę olejową silnika. Założyć miskę, wlać olej, podłączyć tutaj paliwo i odpalić. No i jeszcze czekam tutaj właśnie na to. Yy, tutaj jeszcze będą opaski, tylko oczywiście zapomniałem kupić. To szczegół. No i tu jeszcze jedna opaska mi strzeliła na dole, na wężu też muszę kupić. No. Także prace posuwają się do przodu. Nie nagrywam, bo wiecie, no, jak człowiek jest zajęty robotą, to jest zajęty robotą. No i tak to wygląda.
Dobrze, moi drodzy, no to teraz na zakończenie odcinka dwie rzeczy. Pierwsza, chciałbym podziękować Karolowi za czapeczki dwie z moim logo, którą mam na głowie. Druga sprawa. Dojechała paczuszka od firmy Waryński Rolmar. Tutaj mam dwa dociski, jeśli chodzi o hamulce. Będą nowe, tamte już są spalone. Czas najwyższy na nowe. No i tutaj obiecane haki kategorii trzeciej H D. Yy, o nich może opowiem w następnym odcinku. To jest taka zapowiedź, co będzie w następnym odcinku. No i nie ma uruchomienia silnika w tym oto odcinku. A dlaczego? A po prostu z braku czasu. Miałem w tygodniu dwa dni <clears throat> takie intensywne inne sprawy do załatwienia. Na chwilę obecną sprawy mają się w ten sposób. Jest filtr powietrza mokry, jest osadnik nowy, czeski się udało, olej zalany. Yy, tutaj są węże do orbitrola, spływ do turbo jest założony, przewód łączący pompę wody z tamtym króćcem. No i tutaj jest F I osiemdziesiąt od Bizona, tu z małą redukcją taką. No i tutaj niestety jest chwilowe z P C V-ki. Yy, wolałem wydać dwadzieścia pięć złotych na rurę P C V tymczasowo, aby po prostu sobie dopasować długości, żeby potem można było to ładnie z nierzew-, nierdzewki zrobić. Będzie ładnie tutaj króciutkie kolanko i tu będzie tylko taki króciutki łącznik zrobiony potem. Ale na razie trzeba było właśnie wykonać, żeby było cokolwiek na wzór, żeby można było potem coś zbudować, tak? No i o to się pytacie non stop. No jak widzicie, jest tutaj tłumik. Tak jak mówiłem prędzej, będzie tłumik, nie będzie rury. Eee, są tam zdania podzielone, <clears throat> tylko słuchajcie, co do tych zdań podzielonych, e, zapomnieliście, moi drodzy, o jednej najbardziej istotnej kwestii, że tym ciągnikiem będę pracował ja. Tak, zapomnieliście o tym, że ja będę pracował tym ciągnikiem i ja chcę pracować jak najbardziej komfortowo to jest możliwe. E, I właśnie tłumik mi to umożliwi. No i pytacie, czy Zetor będzie robił puu. Nie, nie ma takiej opcji. Szczerze, nie lubię tego dźwięku. I teraz na sam koniec odcinka mała taka parodia, dlaczego nie lubię tego pół.
No i bym zapomniał. Te odcinki są nudne trochę, nie? No, nudne dlatego, że nie pokazuję dokładnie co robię, tylko dopiero pokazuję jak mam coś zrobione. Słuchajcie, weźcie pod uwagę to, że jak ja tu coś robię, ja muszę co chwilę iść gdzie indziej. Co włączę kamerę, to zaraz muszę wyłączyć, nic nie mogę nagrać. Mam kilka innych obowiązków, do tego dochodzą zwierzęta, e, inne sprawy i po prostu to się wszystko tak na chwilę obecną ciągnie. Ale spokojnie, co będę mógł, to wam jeszcze pokażę. Odpowietrzanie silnika na sto procent wam pokażę, jak to będę robił. Całe będzie spawanie haków też również pokazane. Proszę was o wyrozumiałość, bo naprawdę nieraz tutaj są wokół mnie trzy osoby, ja coś zrobię. Są osoby, których po prostu nie chcę nagrywać, które nie chcą się pokazywać. Trzeba to uszanować. Do zobaczenia.